Arthur Schopenhauer nie urodził się z brzemieniem pesymizmu. Jego gorzkie spojrzenie na świat, idea, że życie jest okrutnym spektaklem i że moralność służy silniejszym, kształtowała się z czasem, na podstawie doświadczeń, które zgromadził, rozczarowań, których doznał i obserwacji, które poczynił w rzeczywistości. Na początku swojej drogi Schopenhauer był jak wielu innych, motywowany przez wielkie pragnienia, kierowany niezachwianą wiarą w ludzki rozum i napędzany ambicją. Jednak po ukończeniu swojego głównego dzieła, Świat jako wola i przedstawienie, stał się już ponurym myślicielem, odkrywcą niewygodnych i brutalnych prawd o istnieniu. Dla niego życie było zasadniczo niesprawiedliwe. Władza rzadko szła w parze z cnotą, a zwycięzcy prawie nigdy nie reprezentowali tego, co najlepsze w ludzkości. Jego filozofia nie powstała w wieżach z kości słoniowej, ale została ukształtowana przez ból, porażki i rozczarowane spojrzenie, które rzucił na świat. Oczekiwania co do jego przyszłości były wielkie. Jego ojciec, odnoszący sukcesy kupiec, chciał widzieć go na czele rodzinnego biznesu. Jego matka, Joanna Schopenhauer, była prestiżową pisarką. Ale od początku rozumiał, że świat nie nagradza inteligencji ani sprawiedliwości, ale tych, którzy potrafią wykorzystać władzę, wpływy i siłę. Postać ojca, dla którego Schopenhauer żywił wielki podziw, postrzegała życie surowo, pozbawiona wszelkiego idealizmu. Dla niego rozum nie był motorem świata, ani przewodnikiem ludzi. Śmierć jego ojca była otoczona tajemnicami. Mogła być zarówno wypadkiem, jak i czymś celowym. Jego matka, choć sławna i wpływowa, ostatecznie oddaliła się od syna, odrzucając go z powodu jego krytycznego i ponurego temperamentu. Z czasem relacja między nimi pogorszyła się nieodwracalnie. Kiedy w końcu opublikował swoje główne dzieło, Schopenhauer oczekiwał uznania, prestiżu i miejsca wśród wielkich myślicieli historii. To, co zastał, było jednak niemal absolutną ciszą. Jego książka dzieliła półki z publikacjami Hegla, filozofa, którym głęboko gardził. Schopenhauer postrzegał Hegla jako uosobienie intelektualnego oszustwa, kogoś, kogo system niesprawiedliwie nagradzał. Z wyniosłością stawił czoła Heglowi bezpośrednio. Zaplanował swoje zajęcia tak, by zbiegały się z zajęciami rywala, wierząc, że jego myśl zdobędzie przychylność studentów. Ale stało się odwrotnie. Hegel przyciągał tłumy, podczas gdy Schopenhauer przemawiał do pustych sal. To nie głębia filozoficzna stawiała Hegla na pierwszym planie, ale jego umiejętność poruszania się za kulisami władzy i umacniania swojej pozycji. Tymczasem Schopenhauer został zepchnięty na margines filozofii, a jego dzieło przez lata pozostawało w zapomnieniu. To odrzucenie ukształtowało nie tylko jego karierę, ale także jego sposób postrzegania świata.
Punkt zwrotny w jego intelektualnej trajektorii przyszedł poprzez głębokie zanurzenie się w tradycjach wschodnich, szczególnie w doktrynach hinduizmu i buddyzmu. Te filozofie silnie wpłynęły na jego sposób myślenia, prowadząc go do wniosku, że człowiek nie jest kierowany przez rozum, ale przez instynktowne i ślepe impulsy, które nazwał wolą życia. Ta wola nie posiada ani współczucia, ani szlachetności. Jest nieustanną energią, napędzaną wyłącznie przez przetrwanie i dominację. Schopenhauer wyraził to jasno, stwierdzając, że człowiek może robić to, co chce, ale nie może chcieć tego, co chce. Dla niego idea wolnej woli była iluzją. Nasze działania nie wynikają z świadomych decyzji, ale z głęboko zakorzenionych impulsów. W grze społecznej ci, którzy mają świadomość, zwykle wahają się. Z kolei ci, którzy nie mają skrupułów, idą naprzód, podczas gdy sprawiedliwi rozważają, bezlitośni narzucają swoją wolę z determinacją i bez wątpliwości. Ci, którzy martwią się o sprawiedliwość, często kończą przestrzegając zasad, podczas gdy okrutni to ci, którzy je tworzą, kształtując system w sposób zapewniający ich zwycięstwo. Dla Schopenhauera ta wola, która nami kieruje, całkowicie lekceważy moralność, przejawia się jako siła, która nagradza dominację, a nie współczucie. Dlaczego zatem ten wzorzec nieustannie się powtarza? Ponieważ ta ślepa wola jest również sprytna. Z łatwością się maskuje, przekształca opresję w konieczność, chciwość we współpracę, a władzę w cnotę. Jej najbardziej wyrafinowaną umiejętnością jest przekonanie dominujących, że są sprawiedliwi i że ich sukces jest owocem zasług, a nie manipulacji. Dlatego właśnie ci, którzy rządzą żelazną ręką, czy to dyktatorzy, biznesmeni, czy potężni politycy, rzadko widzą siebie jako złoczyńców. Przeciwnie, wierzą, że są nieuniknieni, niezbędni, prawie heroiczni. I to samo oszukiwanie się nie jest wyłącznie domeną elit. Jest obecne w każdym z nas. Schopenhauer wierzył, że większość ludzkich działań to owoc instynktów zamaskowanych jako świadome wybory. Dążenie do sukcesu, akumulacji i władzy nie rodzi się z rozumu, ale z prymitywnych impulsów, które prezentują się jako ambicja lub pragnienie osiągnięć. Wola życia stoi za ideologiami, które sprawiają, że wierzymy, że nasze zwycięstwa są sprawiedliwe, że nasz egoizm jest naturalny i że wykorzystywanie innych jest częścią porządku rzeczy. To dlatego historia powtarza się tak wiele razy. Ci, którzy osiągają szczyt, wierzą, że było im to przeznaczone, podczas gdy uciskani są prowadzeni do przekonania, że zasługują na swoją pozycję. Dla Schopenhauera bieg historii ludzkiej jest bezwzględnym cyklem, gdzie najsilniejsi triumfują nie przez zasługi, ale przez robienie tego, czego słabi unikają.
Pomimo tej ponurej wizji nie popierał on ani poddania się, ani niepohamowanej ambicji. Zamiast tego proponował, abyśmy postrzegali świat bez zasłon, uznając, że rzeczywistość kieruje się siłą i sprytem, a nie wzniosłymi zasadami. Kto nie rozumie tej logiki, kończy zmanipulowany przez tych, którzy ją rozumieją. A to nie jest tylko teoria. Historia jest pełna przykładów. Juliusz Cezar obiecał oddać władzę ludowi, ale zniszczył republikę, aby rządzić samodzielnie. Cezar nie tylko przejął kontrolę nad imperium, sprawił też, że ludzie uwierzyli, że jego wzrost był koniecznością, rozwiązaniem. Napoleon z kolei nie zwyciężył tylko brutalną siłą. Używał charyzmy, propagandy i strachu w sposób tak strategiczny, że masy zaczęły błagać o jego dominację. Przywódca, który emanuje stanowczością, autorytetem i kontrolą, nawet jeśli jest skorumpowany, zawsze znajdzie tych, którzy za nim podążą. Logika stojąca za tym jest dość jasna. Sama pozorność autorytetu wystarcza, by wytworzyć uległość. Ten, kto opanował sztukę manipulowania emocjami takimi jak strach i pragnienie, może z łatwością podporządkować sobie tłumy. To zjawisko jest potwierdzone przez nowoczesną psychologię społeczną. Badania pokazują, że ludzie w większości przypadków podążają za tymi, którzy wydają się mieć władzę i bezpieczeństwo, niezależnie od ich moralnej integralności. I tutaj znajduje się jedna z najokrutniejszych pułapek. Zazwyczaj to same ofiary władzy ją podtrzymują i wzmacniają. Historyczne powtarzanie się jest uderzające. Francuzi nie tylko tolerowali Napoleona, oni go uwielbiali, widząc w nim symbol stabilności i wielkości. Podobnie Rzymianie nie tylko zaakceptowali Cezara, ale świętowali go, jakby był ich zbawicielem. Nawet w dzisiejszych czasach widzimy wielkie masy wychwalające miliarderów, skorumpowanych polityków i bezlitosnych dyrektorów. Nie są oni podziwiani pomimo swojej władzy, ale właśnie z jej powodu. Psychologia społeczna pomaga nam zrozumieć to zachowanie. Wielu kojarzy sukces z kompetencją, myląc zdolność dominacji z osobistą wielkością. Ten błąd osądu wyjaśnia, dlaczego tak wielu czci tych, którzy osiągają szczyt niezależnie od przebytej drogi. Dlatego system sprzyja pewnym typom ludzi. Nie znaczy to, że etyczne jednostki nie mogą wzrastać, ale sama gra władzy im nie sprzyja. Struktura jest zaprojektowana, aby nagradzać tych, którzy potrafią manipulować, którzy rozumieją niewidzialne zasady i działają zgodnie z nimi. Schopenhauer zrozumiał, że władza nie opiera się na moralności, ale na sposobie, w jaki jest postrzegana. W momencie, gdy ktoś porzuca wiarę w to, że sprawiedliwość naprawia świat, zaczyna rozumieć rzeczywiste funkcjonowanie sił społecznych. I w obliczu tego, co można zrobić. Schopenhauer nie proponował, abyśmy walczyli o władzę z chciwością, ani abyśmy poddali się systemowi.
To, co proponował, to abyśmy widzieli rzeczywistość taką, jaka naprawdę jest. Mądrość, według niego, polegała na niecierpieciu z powodu tego, czego nie można kontrolować. Jedyną prawdziwą drogą, aby uciec od okrucieństwa tego cyklu, byłoby zerwanie z iluzjami, porzucenie wiary w to, że świat jest sprawiedliwy i zamiana nadziei na jasność. Schopenhauer nie uczył zdobywania, ale wyzwalania się. Ta wolność pochodziła z rezygnacji z iluzji, z zaprzestania oczekiwania fałszywych obietnic, uznania czy sprawiedliwości od systemu, który nie został stworzony, aby być sprawiedliwym. Zrozumienie mechanizmu gry czyni nas odpornymi na manipulacje, a ten, kto nie może być manipulowany, jest jedynym prawdziwie wolnym. W przedmowie do genealogii moralności Nietzsche podnosi niepokojącą prowokację. A co jeśli to, co nazywamy dobrocią, jest w rzeczywistości oznaką dekadencji? A co jeśli moralność jest pułapką, która nas znieczula, czyniąc nas bezpieczniejszymi, ale także słabszymi i bardziej ograniczonymi? A jeśli to, co uważamy za cnotę, w rzeczywistości uniemożliwia ludzkości osiągnięcie jej prawdziwego potencjału? Być może największym niebezpieczeństwem nie jest oczywiste zło, ale sama moralność. Niewielu z nas zatrzymuje się, aby zakwestionować, dlaczego pewne zachowania są oznaczane jako dobre lub złe. Większość po prostu absorbuje wartości moralne przekazywane przez społeczeństwo bez refleksji. Nietzsche argumentował, że w ciągu ostatnich 2000 lat dominująca na Zachodzie moralność była nienaturalna, etyka zbudowana, aby tłumić najbardziej witalne impulsy życia. Ale jak ta sztuczna moralność zainstalowała się tak głęboko w sercu zachodniej cywilizacji? Odpowiedź leży w historycznym powtórzeniu. Ci, którzy dochodzą do władzy, są zazwyczaj strategami, a nie moralistami. Ci, którzy ściśle przestrzegają wartości etycznych, mają tendencję do pozostawania w tyle. Aby zrozumieć, dlaczego zło prosperuje, konieczne jest powrócenie do Nietzschego, być może najbardziej źle interpretowanego myśliciela ze wszystkich. Od wczesnych lat uczy się nas, że dobro zwycięża, że sprawiedliwość triumfuje i że działanie etyczne i prawe naturalnie prowadzi do sukcesu. Ta narracja jest kojąca, ale iluzoryczna. Nietzsche był bezpośredni w demaskowaniu jej, nazwał ją moralnością niewolników, wynalazkiem mającym ograniczyć silnych i utrzymać słabych w kontroli. Ta moralność kształtowała struktury władzy na przestrzeni historii, zastępując siłę rezygnacją i narzucając winę jako sposób poskramiania woli. Decydującym przykładem było chrześcijaństwo, które pojawiając się w Imperium Rzymskim, wprowadziło kodeks przeciwny duchowi podboju Rzymu, waloryzację cierpienia, pokory i demonizację władzy.
Z czasem ta nowa etyka nie tylko wpłynęła na upadek Imperium Rzymskiego, ale także głęboko zakorzeniła się w zachodnim myśleniu. Nietzsche postrzegał ten ruch jako cichą rewolucję słabych, odwrócenie wartości, które przekształciło siłę w grzech, a słabość w cnotę. Opisał ten proces jako strategię słabych, aby sabotować silnych. Poprzez narzucanie swoich wartości moraliści ściągnęli tych, którzy aspirowali do wielkości, na niższe poziomy, gdzie siła musiała być uzasadniana lub ukrywana. Nietzsche odrzucał klasyczną koncepcję dobra i zła, zastępując ją ciągłym napięciem między siłą a słabością. W naturze nie istnieje wyrzut sumienia za posiadanie siły. Drapieżniki nie przepraszają za swoją rolę. Selekcja naturalna nie nagradza tych, którzy są dobrzy, ale tych, którzy potrafią się narzucić. Dla Nietzschego ta sama zasada rządzi relacjami ludzkimi. Kto rozumie władzę, prosperuje. Kto ją neguje, jest podporządkowany. Nadczłowiek, centralna koncepcja Nietzschego, reprezentuje tego, kto zrywa z więzami tradycyjnej moralności i tworzy własne wartości. Jest przeciwieństwem ostatniego człowieka, tego, który rezygnuje z ambicji i władzy w zamian za bezpieczeństwo, przewidywalność i komfort. Ostatni człowiek nie dąży do podbojów ani przekraczania granic. Woli życie bez ryzyka, gdzie jego apatia jest przebrana za cnotę. Nietzsche wyśmiewa go w swoim dziele. Czym jest miłość? Czym jest pragnienie? Czym jest gwiazda? Pyta ostatni człowiek, zanim mrugnie. To krytyka mentalności, która poświęca wolność w imię stabilności. Ci ludzie unikają konfrontacji, wierząc, że działanie zgodnie z nakazami moralnymi ochroni ich. Ale władza rzadko sprzyja tym, którzy grają uczciwie. Trafia w ręce tych, którzy rozumieją i manipulują jej zasadami. W świecie korporacyjnym najbardziej wpływowi liderzy nie są najbardziej hojni, a raczej ci, którzy dominują w środowisku swoją obecnością. W polityce wygrywa ten, kto potrafi kontrolować wizerunek publiczny, a nie ten, kto ma najczystsze serce. Sytuacja pogarsza się, gdy słabi nie tylko akceptują dominację, ale zaczynają jej pragnąć. Nie ograniczają się do tolerowania opresji, oklaskują swoich ciemiężców, legitymizują hierarchię i wolą poddaństwo od chaosu, który może przynieść wolność. Największą tragedią według Nietzschego nie jest dominacja silnych, ale gotowość słabych do dobrowolnego oddania swojej władzy. Historia powtarza ten wzorzec. Tłumy podążają za skorumpowanymi przywódcami, internalizują ideologię bez kwestionowania i pozwalają innym pisać zasady, według których będą żyć. Nawet gdy twierdzą, że działają w oparciu o moralność, wielu unika przyjmowania odpowiedzialności za swoją własną moc. Nietzsche argumentował, że ta pozorna cnota często rodzi się ze strachu. Strachu przed stawieniem czoła ciężarowi wolności.
Być może dlatego tak wiele osób odrzuca ideę Nietzschego. Zaakceptowanie ich wymaga porzucenia wiary w boską sprawiedliwość lub w porządek moralny, który gwarantuje nagrody dobrym. Oznacza to konfrontację ze wszechświatem bez gwarancji, gdzie dobroć nie zapewnia żadnego zwycięstwa. Nietzsche jednak nie pisał dla tych, którzy szukają komfortu. Mówił do tych, którzy są gotowi stawić czoła rzeczywistości, nawet jeśli jest ona brutalna. Trzeba mieć chaos w sobie, aby urodzić tańczącą gwiazdę, napisał. Jeśli moralność jest wynalazkiem, a sprawiedliwość mitem, co powstrzymałoby bezwzględnych przed całkowitym zdominowaniem świata? Pytanie, którego wielu unika, brzmi: jeśli świat należy do silnych, jaka przestrzeń pozostaje dla słabych? Ten dylemat paraliżuje wielu. Strach, że władza korumpuje, sprawia, że odrzucamy ją całkowicie, jakby była złem samym w sobie. Nietzsche jednak nie postrzegał władzy jako czegoś koniecznie destrukcyjnego. Dla niego władza jest neutralną siłą, liczy się sposób, w jaki jest używana. Nadczłowiek nie pragnie władzy, aby uciskać, ale aby tworzyć. Jego dominacja rodzi się ze zrozumienia, że wyrzeczenie się władzy to to samo, co wyrzeczenie się samego życia. Propozycja Nietzschego nie polegała na odrzuceniu moralności i przyjęciu okrutnej i ambitnej postawy. Chciał, abyśmy przezwyciężyli moralną naiwność i zrozumieli rzeczywistą rolę, jaką władza odgrywa w świecie. W rzeczywistości, gdzie sprawiedliwość nie jest gwarantowana, sama dobroć nie wystarczy. Konieczna jest jasność co do tego, jak działają struktury wpływu. Konieczne jest zrozumienie, jak organizuje się władza, jak się przejawia, jak się utrzymuje, a przede wszystkim, jak może być używana z twórczym celem. Zamiast po prostu podążać za kodami narzuconymi przez społeczeństwo, Nietzsche zaprasza nas do ustanowienia własnych wartości, świadomych i celowych, a nie odziedziczonych lub narzuconych przez konwencje. Z tego powodu wielu uważa jego idee za elitarne lub nawet niewygodne, ale on nigdy nie chciał zadowolić mas. Nietzsche wiedział, że wielkie prawdy, gdy są mówione tym, którzy nie są przygotowani, wydają się szaleństwem lub nawet zbrodnią. Jego główną troską było zachowanie środowiska, w którym prawdziwa ludzka doskonałość mogłaby rozkwitać. Pisał dla tych, którzy szukali czegoś więcej niż bezpieczeństwo, dla tych, którzy pragnęli wielkości, zapraszając ich do opierania się pokusom moralności stada i do podążania własną drogą, nawet jeśli samotną. Mimo to Nietzsche nie żywił optymizmu w stosunku do przyszłości ludzkości. Postrzegał trwałość mentalności stadnej jako wielkie ryzyko. Za swoim łagodnym wyglądem i wołaniami o równość, niewolnik, według niego, nie chce poprawić świata.
Chce go zniszczyć. Ponieważ jest pochłonięty resentymentem i zazdrością, jego pragnienie politycznego lub społecznego awansu nie opiera się na budowaniu czegoś lepszego, ale na zniszczeniu tego, co przypomina mu o jego własnej bezsilności. Nie działa, aby transformować, ale aby się odwzajemniać. I ten ruch jest dla Nietzschego niebezpieczną degeneracją. W ten sposób resentyment przekształca się w motywację polityczną, a pragnienie komfortu i rekompensaty zastępuje poszukiwanie cnoty lub zasługi. Impuls stojący za tym nie jest szlachetny, jest destrukcyjny. Jak powiedziałby Schopenhauer w jednej ze swoich najciemniejszych refleksji, to, co nazywamy cywilizacją, to tylko klatka, w której trzymamy bestię pod kontrolą. Motywowany resentymentem i zazdrością dąży do władzy społecznej i politycznej, nie po to, by budować, ale by niszczyć, jako rekompensata za swoją bezsilność, komfort i porażki. Jak uczymy się od Arthura Schopenhauera w O miłości, kobietach i śmierci, człowiek w głębi jest dzikim zwierzęciem, bestią. Znamy go tylko udomowionego, w klatce, w tym stanie, który nazywamy cywilizacją.